Szanowni Państwo, podczas naszej dzisiejszej rozmowy takie pojęcia jak arteterapia czy muzykoterapia będą padały nie jeden raz. Będziemy bowiem rozmawiali o bardzo ważnym wydarzeniu i bardzo ważnej kampanii. Kampanii Słyszę Dobre Dźwięki i o konferencji, która będzie miała miejsce już 8 czerwca. Co to za konferencja? Kto może wziąć w niej udział, a kto nawet powinien? O tym będziemy rozmawiali z naszymi dzisiejszymi gośćmi. Dorota Serwa, dyrektor Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie. Pani dyrektor, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pani Małgorzata Wyrębska-Rozpara, kierownik poradni zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży, Szpital Zdroje.
Dzień dobry.
Szanowne panie, zaczniemy od właśnie tej konferencji, na którą zapisy już trwają, 8 czerwca, więc zostało jeszcze kilka dni, zostało jeszcze kilka momentów, żeby się dopisać do tego wydarzenia. Wydarzenia, które z punktu widzenia i rodziców, i młodych ludzi jest wydarzeniem bardzo istotnym.
No myślę, że tak naprawdę z punktu widzenia wszystkich. No nie ukrywamy, że znaleźliśmy się w trudnym momencie. Właściwie już pomalutku następuje rozprężenie, może nawet trochę niebezpieczne po okresie pandemii, ale rzeczywiście ten trudny czas z jednej strony wyzwolił nas refleksję na temat naszej kondycji, na temat tego, jak funkcjonujemy samotnie, ale też i w otoczeniu, na temat pewnych naszych deficytów. A dla nas jako Filharmonii stanowił taki moment z jednej strony zatrzymania, chociaż nie zatrzymaliśmy się, ale też do określenia na nowo naszej roli. Czyli nie tylko tego, który dostarcza dobre dźwięki w postaci koncertów, ale być może instytucji, która może inspirować, a przede wszystkim podejmować ważne tematy, jaką rolę muzyka dzisiaj może pełnić, a przede wszystkim czym może pomagać tym wszystkim, którym przynosi ukojenie. Czyli mówimy tu zarówno o różnych grupach z dysfunkcjami, które na co dzień zmagają się z samotnością, z poczuciem pewnego wyobcowania w dzisiejszym świecie, czy nawet osób, które najzwyczajniej nie radzą sobie z różnymi emocjami, ze zmianami, z którymi musieli się zmierzyć. Czyli rodzice, dzieci jako jedna z grup bardzo wrażliwych, ale tak naprawdę pedagodzy, osoby, które zajmują się na co dzień wsparciem, osoby poszukujące takiego wsparcia, nauczyciele, całe grono, dla których muzyka jest ważna, ale też pomoc poprzez muzykę jest ważnym elementem codziennego funkcjonowania.
Przypomnę, że rozmawiamy o polsko-niemieckiej konferencji online EduFilharmonie Nowe wyzwania w muzykoterapii. Jakie wyzwania będą sformułowane właśnie w tej konferencji i w jakiej formule ta konferencja będzie się odbywać? Bo to nie będzie tylko tak, Że się Państwo spotkacie i będziecie rozmawiać, bowiem tych rozmaitych innych sektorów oddziaływania na odbiorców i uczestników zaplanowaliście Państwo znacznie więcej.
Najważniejsze wyzwania muzykoterapii to po pierwsze, na ile muzyka może wspierać profesjonalistów w bardzo trudnym procesie, zwłaszcza jeżeli mówimy o kondycji psychicznej. To są trudne terapie, to jest długi proces i jaką rolę muzyka w szerokim aspekcie, czy nawet szerzej, sztuka może spełniać. Kolejne wyzwanie to jest wyzwanie, na ile jesteśmy w stanie czerpać z tego, co już zostało wypracowane, a na ile poszukiwać kolejnych ścieżek w zakresie efektywnego wykorzystania muzyki. I trzecie, dla mnie najistotniejsze, jaką rolę instytucje artystyczne, takie jak filharmonia, jak teatr, mogą spełniać, aby właśnie wspierać ten cały proces w mądry sposób, wykorzystać to, w czym naprawdę są dobre, czyli w tworzeniu sztuki i docieraniu z nią do wszystkich.
Pani doktor, funkcjonujemy w dość specyficznym czasie, tak dla kultury, jak i dla całego życia społecznego. I wyobrażam sobie, że Państwo, podobnie jak pani dyrektor powiedziała przed momentem, również definiujecie nowe wyzwania, jeżeli chodzi o pomaganie młodym mieszkańcom naszego regionu. W jaki sposób w te nowe wyzwania można wpisać sztukę, kulturę i muzykę?
Myślę, że teraz stoimy, tak jak pani dyrektor powiedziała, że wszyscy trochę w nowym świecie, tak? Młodzież stanęła w nowych sytuacjach, w których nigdy wcześniej nie miała do czynienia. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z izolacją, z lockdownem, z nauczaniem online. I pacjent, taki młody pacjent, nie jest łatwym pacjentem. My chcemy im zaproponować oprócz form terapii, psychoterapii, form oddziaływań farmakologicznych, również inne formy, które będą dla nich tak naprawdę atrakcyjne. I jedną z takich form jest właśnie muzykoterapia. Chcemy, gdzie młodzież, dzieci, które mają różne problemy psychiczne, mogą siebie wyrazić poprzez dźwięki, mogą wyrazić swoje emocje, gdyż nie zawsze młodzież potrafi, zwłaszcza młodzież, która ma różne dysfunkcje, na przykład dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, dzieci niepełnosprawne intelektualnie, one nie zawsze potrafią wyrazić to, co czują. Nie zawsze potrafimy do nich w pełni dotrzeć. A przez muzykę, każdy z nas kocha muzykę, każdy z nas w jakiś sposób, na swój sposób ją rozumie i chcemy pokazać konferencjom, że w ten sposób też możemy do nich dotrzeć i im pomóc w terapii, w tych trudnych dla nich teraz momentach, w sytuacjach, w których się znaleźli, których wcześniej nie byli.
Te wątki artystyczne, do których zaraz jeszcze powrócimy, to jest jedna bardzo istotna rzecz, którą Państwo jako prelegenci będziecie poruszać. No ale tego kontekstu czasu rzeczywistego chyba nie uda się podczas tego spotkania również uniknąć, bo tak jak Panie powiedziałyście i chyba wszyscy jesteśmy tego świadomi, to jest zupełnie nowa rzeczywistość i zupełnie nowa rzeczywistość dla młodych ludzi.
Tak, no my dorośli nam trudno jest odnaleźć się w tej rzeczywistości, bo w pewien sposób Z życia, które prowadziliśmy, mieliśmy pełną swobodę, zostały nam te swobody w jakiś sposób przez epidemię ograniczone. I tym bardziej dla młodzieży. Ona się naprawdę boryka teraz z problemami, których my wcześniej jako psychiatrzy nie obserwowaliśmy. Mimo że widzieliśmy wzrost dzieci, które zgłaszają się do nas z powodu zaburzeń depresyjnych czy innych zaburzeń lękowych, odżywiania, tak teraz te zaburzenia depresyjne często pojawiają się u dzieci, których myślę, że gdyby nie obecna sytuacja, gdyby nie nauczanie online, gdyby nie izolacja, te dzieci nie miałyby tych problemów. Mam takich pacjentów, którzy ewidentnie mówią, że to zaczęły ich się problemy, ich obniżenie nastroju, trudności w funkcjonowaniu właśnie w momencie wprowadzenia nauczania online. Nie głównie tego pierwszego, który mieliśmy poprzednio w marcu, ale teraz w listopadzie. I do nich trzeba jakoś dotrzeć. No, chcemy w największym gronie, do największej ilości dzieciaków dotrzeć.
Pani dyrektor, to może będzie jedno z najbardziej banalnych pytań, jakie można zadać w tym kontekście, ale moim zdaniem bardzo ważne. Jak z Pani punktu widzenia i z Pani obserwacji muzyka wpływa na młodych ludzi?
To opowiem przykładem bardzo osobistym. Obserwując właśnie mojego nastolatka w domu, który został skazany na naukę online, mimo że dopiero zaczął nowy etap, czyli technikum, nagle został pozbawiony kontaktu tego bardzo świeżego z rówieśnikami i rzeczywiście zamknięty w tym swoim pokoju i nagle zobaczyłam, że momentem dla niego oddechu i rodzajem terapii są jego różnego rodzaju poszukiwania muzyczne. Nagle zaczął odkrywać nowe obszary i ta muzyka, którą gdzieś znajdował, możliwość również wymiany ze mną swoich spostrzeżeń, była swoistego rodzaju antidotum. Zobaczyłam, że to jest ta jedna ze ścieżek, która może dać możliwość odrobiny ukojenia. To również przestrzeń, gdzie młodzi ludzie mogą wymieniać się spostrzeżeniami, czyli mieć tą namiastkę swojego bezpośredniego kontaktu. To jest jedna ścieżka. Drugi element, który nam pokazał, jaką rolę odgrywa muzyka, to kiedy zabrakło koncertów. Nagle spośród tego sporego grona melomanów, które najczęściej to są osoby starsze i dla nich ten rytuał piątkowego koncertu to prawdziwe święto, możliwość nie tylko słuchania muzyki, ale spotkania z rówieśnikami, z grupą znajomych. Kiedy im nagle to odebrano, stanowiło absolutną przepaść. Zaczęliśmy dzwonić do naszych melomanów stałych, żeby podtrzymać ten kontakt. Okazało się, że to są długie rozmowy i tu pojawił się impuls, co możemy zrobić, żeby przynajmniej odrobinę do nich się zbliżyć również muzycznie. I tak pojawił się pomysł na kolejny projekt, żeby właśnie tych starszych melomanów nauczyć korzystania z nowych technologii, żeby mogli przynajmniej w tej ofercie, którą stworzyliśmy online, uczestniczyć i nagle okazało się, że ta muzyka jest zbawienna. No i właściwie taką wisienką na torcie były te chwile oddechu, a dzisiaj już taka Może troszeczkę większy oddech, kiedy nagle pojawili się ponownie u nas słuchacze. Ja zobaczyłam uśmiech, nagle oni sami stwierdzili, że ich poczucie, samopoczucie psychiczne, ich jak gdyby motywacja do funkcjonowania nawet codziennie wzrosła wraz z możliwością słuchania muzyki. Tych impulsów i jak gdyby takich sytuacji, które nam pokazują, że muzyka w bardzo różnych aspektach działa, jest dużo. No i kolejny impuls też z życia, który przyszedł, to jest historia, która mnie absolutnie wzruszyła. To było jedno, no nie wiem, czy z pierwszych kontaktów, bo to są zawsze bardzo intymne zwierzenia, czyli historia naszego dyrektora artystycznego Rune Bergmana, gdzie fantastyczny dyrygent, ale rzeczywiście gdzieś tam po długich rozmowach, wejściu w głąb, okazało się, że ma też, mimo swojej radości, ogromnej witalności, swoją historię, bardzo prywatną, gdzie jako młody tata musiał zmierzyć się z trudną diagnozą dziecka autystycznego. Na dodatek no, nie był to ten łagodny autyzm, więc sugestie, aby rzeczywiście dziecko było poddane również specjalistycznej opiece, być może nawet poza domem, spowodowało, że postanowił zawalczyć i pokazał nam całą historię, jak poprzez muzykę udało mu się dziecko wprowadzić na nowo w świat, gdzie ma kontakty z rówieśnikami, gdzie sam zaczął muzykować. Więc to są takie impulsy, które w zderzeniu z sytuacją, gdzie nagle wszyscy musieliśmy się na chwilę zatrzymać i przewartościować swoje życie, pokazały mi, że filharmonia musi na nowo zdefiniować też swoją rolę i wyjść naprzeciw potrzebom, które każdego dnia będą wzrastały, bo my może skończymy pandemię, ale to, co z nami się zadziało w tym czasie, to, co z naszym otoczeniem, z tymi bardzo wrażliwymi ludźmi dookoła, czy młodymi, czy właśnie tymi, które są szczególnej troski, już nie odwrócimy. Więc mając takie narzędzie jak muzyka, tylko mamy wyjście pomagać i uczyć się, jak to umiejętnie robić, więc taka konferencja jest przede wszystkim też dla nas nauką.
No, historia, tak, bardzo proszę, oczywiście pani kierownik.
Ja bym, jeśli mogłabym dodać <laughs> tutaj jeszcze wtrącić się, bo to, co pan pytał o muzykę, jak wpływa, tak? Ja też często pytam pacjentów na przykład, co robią, jak jest smutno, tak? Jak mają ten obniżony nastrój. Często jest odpowiedź, słucham muzyki.
Czyli słuchawki i
Tak, oni się odgradzają od świata zewnętrznego, słuchają swoich. Czasami są to bardzo smutne piosenki, czasami są rapowe, gdzie jest mnóstwo, wiem, wulgaryzmów, ale przez to oni odreagowują. W oddziale mamy salę taką terapii zajęciowej, gdzie mamy telewizor, mamy świetlicę i tak naprawdę ja częściej widzę, że dzieciaki przynoszą jakieś tam pendrive'y, nie pendrive'y, oni słuchają muzyki, oni mało oglądają telewizji. Oni sobie coś tam szukają, tworzą swoje Listy. Też nam się zdarzało, że ktoś napierał w normalnych, tak nazwę w cudzysłowie, czasach, że już musi wyjść z oddziału, bo musi na Woodstock jechać, tak? I są pertraktacje z rodzicami, bo oni muszą jechać na Woodstock i rodzice nas pytają, a czy my ich możemy puścić, tak, na ten Woodstock? I myślę, że ta muzyka jest bardzo ważna w życiu młodych ludzi, co też z mojego <laughs> doświadczenia własnego wiem, że to była jedna główna chyba dziedzina mojego <laughs> życia. I myślę, że właśnie to jest bardzo ważne, żebyśmy przez tę muzykę, coś, co mamy wspólny język, właśnie docierali do tych młodych ludzi.
Bo to pojęcie muzykoterapii, o czym pewnie podczas tej konferencji 8 czerwca będziecie Państwo mówić jeszcze szerzej, to jest pojęcie bardzo szerokie i bardzo istotne, bo oczywiście pewnie encyklopedyczna definicja muzykoterapii jest inna niż ta, którą moglibyśmy opisać na przykładzie podanym przez panią kierownik, czyli bierzemy słuchawki na uszy i odcinamy się od świata 15 minut i jesteśmy spokojniejszymi ludźmi. Jeżeli chodzi o przekonywanie rodziców do muzykoterapii, przekonywanie młodych ludzi, którzy mają rozmaite problemy do muzykoterapii, jak to się robi i czy po tym przełamaniu pierwszych wątpliwości, które pewnie mogą się czasami pojawiać, następuje później sukces i czy następuje później chęć kontynuacji właśnie tego wyciszania i powracania do lepszego funkcjonowania.
Myślę, że rodziców nie trzeba tak bardzo przekonywać i dzieci, bo to, co mówiłam wcześniej, że jest to jedna z takich atrakcyjnych form terapii właśnie, którą możemy zaproponować. I myślę, że to jest w ogóle taka nisza w Szczecinie, którą można rozwinąć, aby te dzieci do tej muzykoterapii zachęcać i tą terapię właśnie przez tą sztukę prowadzić. Ja trochę przygotowując się też tutaj, znalazłam, że w ogóle muzykoterapia jest jedną z najstarszych form terapii przez sztukę, więc myślę, że warto to kontynuować, <laughs> tak?
No, dodam więcej.
I
Według mnie tak naprawdę muzyka sama w sobie ma właściwości terapeutyczne. Jest to taka chyba najstarsza, najbardziej szlachetna forma wyrażania uczuć, emocji, ale też sprzyjająca takim działaniom społecznym, bo pozwalająca być razem, niezależnie od barier językowych. Muzyka rzeczywiście stanowi fantastyczne połączenie bycia razem. I ja tylko dodam, bo też od razu mi się nasunęło, bo mówimy o sytuacji takiej, powiedzmy, trochę biernego odczuwania muzyki, czyli tylko słuchania, chociaż no, wbrew pozorom to, co dzieje się w środku w trakcie słuchania, trudno nazwać biernym. Dobrze, że Pan pokazał słuchać muzyki przez słuchawki, czyli te nauszne, a nie absolutnie douszne, które są szkodliwe, a to też między innymi <laughs> związane jest z naszą akcją Słyszę dobre dźwięki, ale chciałam właśnie znowu przywołać przykład naszego dyrektora, gdzie on sam opowiada o tym, że na początku, wprowadzając do normalnej szkoły swojego autystycznego syna, On brał udział w zajęciach chóru, mimo że nie umiał mówić.
O tym w kampanii też jest mowa.
On biernie stał przy tych dzieciach, które śpiewały i dzięki temu, że były to śpiewane słowa, krok po kroku on zaczął się otwierać i dzięki śpiewowi właśnie, czyli tym wyrażanym w ten sposób słowom, zaczął mówić. Więc to jest też taki bardzo namacalny przykład, jak można również nie tylko, mówię, z codziennymi bolączkami, z bardzo trudną chorobą, jaką jest depresja, właściwie często nieuleczalną, walczyć, ale też z różnymi dysfunkcjami, z którymi na co dzień mamy do czynienia. No, ja też tak się dotknęłam gdzieś tematu bardzo powszechnego, jak zaburzenia integracji sensorycznej i muzyka jest tu cudowna. Znajduje ukojenie, jest fantastycznym antidotum, mimo że na początku na wszystko jest nie.
Ja też chciałam dodać, miałam kiedyś takiego pacjenta właśnie z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, potężne zaburzenia zachowania, wieczne skargi i odkryli rodzice, że on potrafi śpiewać. Po prostu śpiewał fenomenalnie, zaczął wygrywać konkursy i on po prostu przyszedł się pożegnać ze mną w poradni, że on już nie potrzebuje więcej tutaj pomocy, bo ten śpiew mu pokazał, że on w czymś jest dobry, tak? W czymś, co w końcu zdobywa sukcesy, a nie jest wiecznie tym chłopcem, na którego ciągle są skargi. Więc tutaj znalezienie u dzieci tego właśnie, nawet w tej muzyce, coś, co potrafią zrobić, a naprawdę potrafią dzieci, jest bardzo naprawdę ważne.
No myślę, że takich przykładów w ogóle można mnożyć.
Tak, możemy mnożyć <laughs> chyba.
Właśnie dzieci, które na co dzień są wyobcowane, gdzieś czują się źle jako z swoimi dysfunkcjami i nagle okazuje się, że to są dzieci niezwykle utalentowane, które nagle możliwość komunikacji, możliwość bycia w określonym środowisku właśnie znajdują poprzez wyrażanie siebie muzyką.
No i właśnie zarówno ta konferencja, jak i cała kampania to będzie taka dobra przestrzeń do mnożenia tych przykładów właśnie, pani dyrektor. Polsko-niemiecka konferencja online EduFilharmonie, nowe wyzwania w muzykoterapii. Dodam jeszcze, że jest to projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej z Funduszu Małych Projektów Interreg 5A. 8 czerwca. Zapisy nadal trwają. Jak słyszycie, drodzy Państwo, wydarzenie, które rzeczywiście może zainspirować. Zresztą chyba cała kampania Słyszę dobre dźwięki, zresztą po raz kolejny, po raz piąty będzie inspirowała, tyle że tym razem w formie chyba jeszcze aktywniejszej, jeszcze bardziej rozprzestrzenionej czasowo i rozprzestrzenionej, jeżeli chodzi o ilość bodźców, zarówno wizualnych, jak i właśnie muzycznych.
To prawda. Tak naprawdę punkt wyjścia, jakim był słuch, kiedy rozpoczynaliśmy w 2016 roku kampanię taką edukacyjną, społeczną, czyli co zrobić, aby rzeczywiście zadbać o nasz słuch, pokazało nam, jak nie jest to oderwany element od całości, czyli jak bardzo związany jest w ogóle z ekologią, jak bardzo związany jest z naszym sposobem funkcjonowania i wreszcie nas doprowadził do tego, jak szeroko możemy zdefiniować dobre dźwięki. Ja tylko dodam jeszcze tak organizacyjnie do tego, co Pan powiedział, że konferencja o tyle ma taką otwartą formułę, że zdecydowaliśmy się na formułę hybrydową, ponieważ konferencja będzie prowadzona w języku polskim, niemieckim, oczywiście z tłumaczeniem symultanicznym, także zapraszamy wszystkich, niezależnie od tu umiejętności językowych, również ze względu na zaproszonych gości i naszego partnera, jakim jest Teatr w Schwedt. Ale przede wszystkim hybryda, czyli możecie Państwo zdalnie uczestniczyć. Myślę, że jakąś tam niewielką jeszcze pulę tu już przy bezpośrednim kontakcie, również bezpośredniego uczestnictwa w naszej sali kameralnej mamy, także również możliwość zadawania prelegentom pytań na gorąco, na żywo.
Pani dyrektor, czy są jakieś elementy kampanii, elementy festiwalu, na które szczególnie chcielibyśmy zwrócić uwagę naszym widzom?
Ojejku, praktycznie ja bym najchętniej na wszystkie zwróciła uwagę, ale oczywiście to, co może być najatrakcyjniejsze i w sposób oczywisty wiąże się z działalnością Filharmonii, to dwa takie niezwykłe koncerty. Pierwszy to jest piątkowy, Żywioły, gdzie się zmierzymy z dźwiękami natury. One nie zawsze mogą być bardzo przyjemne, bo nawet odgłos burzy może w nas lęki wywoływać, ale oczywiście kwestia jest proporcji, dozowania. Chcemy pokazać, skąd możemy czerpać inspirację, jak w tym wszystkim odnajduje się również na instrumentach recyklingowych orkiestra symfoniczna. Także piątek, niezależnie od wieku, od naszej wrażliwości na dźwięki, gorąco zapraszamy. No i niedziela, typowa, rodzinna, cudowna niedziela, szum Morza Bałtyckiego, cudowna opowieść o tym, jak możemy dbać o słuch, na dodatek pokazana, czyli jeszcze wymigana, pierwszy raz taki eksperyment. No i oczywiście piknik, a właściwie miasteczko dobrych dźwięków, w które zamieni się nasz hol, to sobota, czyli 12 czerwca. Zapraszamy wszystkich, warsztaty, cudawianki, tak naprawdę, a wszystko wokół dobrych dźwięków. Także bardzo intensywny czas, szczególnie dla sekcji edukacyjnej, ale jeszcze sporo energii ma, może dzięki działaniom muzykoterapeutycznym.
Czy pani kierownik, podsumowując, rozumiem, że do wszystkich naszych widzów, młodych i starszych, rodziców, a także niekoniecznie rodziców, możemy zaapelować, żeby traktować muzykę nie tylko jako rozrywkę, ale także jako element naszego codziennego życia, który pomaga nam ten stresujący i niełatwy czas po prostu jak najlepiej przetrwać.
No myślę, że tak, dokładnie <laughs> jak pan redaktor powiedział, że tak i żeby rodzice trochę pozwalali tym dzieciom słuchać tej muzyki takiej, nawet czasem trochę głośniej, ale takiej, jakie dzieci chcą słuchać muzyki, a nie taką, jaką dorośli chcą, żeby słuchali, tak?
Nawet trochę głośniej czasami.
Bo to Myślę, że jest też ważne dla tych dzieciaków.
Muzyka jest ważna, pewnie cisza jako element muzyki również może w przypadku ludzi zestresowanych odgrywać ważną rolę.
Na pewno.
Więc nie pozostaje nam chyba nic innego, jak zaprosić i uważnie wsłuchiwać się w kolejne elementy zarówno konferencji, jak i kampanii, bo to jest bardzo ciekawy projekt na wielu płaszczyznach.
Zapraszamy gorąco.
Dorota Serwa, dyrektor Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie,
Dziękuję.
a także pani doktor Małgorzata Wyrębska-Rozpara, kierownik Poradni Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży Szpitala w Zdrojach.
Dziękuję.
Ja przypomnę, 8 czerwca, czyli wydarzenie Polsko-niemiecka konferencja online EduFilharmonie, Nowe wyzwania w muzykoterapii. Jest to wydarzenie, które inauguruje kampanię Słyszę dobre dźwięki. Więcej informacji oczywiście na stronie internetowej Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie.